Witam ponownie. 16 godzina. No i tu mamy mój duży zbiornik. Powiem Wam teraz dużo wygodniej. Dorobiłem się statywu. Jak widać, nie trzęsie. No, troszkę się tam odbija w lewym rogu zbiornik, który dzisiaj postawiłem. Taki sam mały jak ten na dole z tymi Fancy Tigerami. No, także co tu dzisiaj Wam powiedzieć? Może zaczniemy temat w ten sposób, że byłem jeszcze raz w sklepie. Dziękuję tutaj koledze z YouTube'a, który mi poradził, żeby kupić Seachema Prima uzdatniacz, który jest przezroczysty. No i wczoraj wieczorem jeszcze raz zamoczyłem z wodą zmieszany acze. Wypłukałem to brązowe dziadostwo z tego azo. Okazało się, że to jest jakiś tam wyciąg w tym azo z jakiegoś tam drzewa, czy coś, czy z jakichś szyszek, coś w tym stylu. Do jakichś tam, wiecie, poprawy jakichś tam parametrów wody. Nieważne, kupiłem Prima. No niestety 250 gram Prima, no trochę kosztuje. No ale jak regenerujecie na przykład, liczmy tam, nie wiem, nawet 300 gramów z Seachema Purigena, no to się i tak opłaci. No ale no wiadomo, nie będziemy tego wyrzucać, nie? No dobra, i to zamoczyłem w tym acze z tą wodą, wypłukałem te brązowe. Wypłukało się to dość szybko. Zaraz Wam pokażę efekt. No i zrobiłem znowu tego Prima, wlałem 250, wody dolałem też 250, ponad chyba nawet. I już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję to. No i jest dużo bielszy. A teraz nie będziecie widzieć, bo tu nie ma światła, ale to spróbujemy doświecić. Już moment. O.
No niestety. Coś tam widać. Chwyciło ostrość, dobra. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest fajne, fajne białe. Także będzie dużo lepiej. Moczy się, niech się moczy do jutra w tym Prime i w tej wodzie, żeby to fajnie wyciągło. Powiem, szybko ten Prime działa, ten uzdatniacz. Już w ogóle jak się przyłoży nos do tego, no to nie czuć w ogóle żadnego chloru. Przypuszczam, że już by to było można wyjąć z tego i zastosować, ale do świętego spokoju potrzymiemy to do jutra, nie spieszy się. No i byłem dzisiaj oczywiście też u kolegi po te krewety, które widzieliście w tym filmie, który wrzuciłem. No a także, no co, tutaj mamy, widzicie, wodę fajną zrobioną. Filtruje się to przez ten Purigen. Także mamy tu jeszcze troszkę jedzenia. Dzisiaj dostały serce i solowca. No trochę późno, bo po południu, gdzieś o trzeciej, godzinę temu. Także dzisiaj za dużo nie dostaną. Jeszcze tam trochę jest. Zresztą ja wam pokażę może, jak jedzą. Już to odłożymy. Naciągniemy do strzykawki. I tutaj zrobimy teraz troszkę strzykawką. No, to jest artemia pomieszana z sercem. Strzykawką nabrałem. No i widzicie, efekt jest taki, że wybierają, jedzą. Wszystko to jest skonsumowane dość szybko. Także no, smakuje im, a tym bardziej paletkom serce wołowe ze szpinakiem. Solowiec myślę, że jest bezpieczny, bo to jest ze słonego środowiska. Także solowiec myślę, że jest bezpieczny do paletek. Można im dawać mrożonego solowca. No.
Także jeszcze tam troszkę jest. Tu się im to da. No, a i jak akwarium się ma jakoś tak w miarę, powiem wam, fajnie. Nic tu już teraz nie będę grzebał. Zostawimy to tak, jak jest. No, a ten zbiorniczek, który wam się tam odbija w lewym rogu, to jest zbiornik, który dzisiaj też założyłem na Adzie Amazonii, ale dałem wodę taką, powiem wam, już długo, długo odstaną. Włożony był tam z beczki, włożony był tam filtr, który miał zaszczepione bakterie i włożyłem tam korzenie, korzeń mangrowca. Obsadziłem, bo dostałem do krewetek od kolegi dużo dość takich szczepek mchu, także obsadziłem szczepkami mchu. No i filtr, tak jak w tym jednym małym zbiorniku, filtr jest tak samo pod żwirówka. Do połowy akwarium jest podżwirowy, zasypany tym Ada Amazonia. No i taki mechanik na takie dwie duże gąbki. Z tym, że jedną gąbkę włożyłem z tego od tych gubików dałem, no żeby to szybciej ruszyło, żeby to się przefiltrowało fajnie. Także gąbka jest nasączona bakteriami i tak dalej. W gąbce siedzą na bank bakterie, także, bo są już długo w tym gubikarium. Także myślę, że fajnie to będzie, jak się to wyklaruje, ta woda wyczyści się. No to wiecie, ta woda jest tam w tym zbiorniku taka lekko mętnawa, no bo to też i ta Ada Amazonia ma tam jakieś tam zanieczyszczenia może albo coś. Także no, zobaczymy po paru dniach, jak tam to będzie wyglądać, to jak będzie fajnie, no to wam to pokażę. Na razie wam nie będę pokazywał, bo po co? Nic w sumie ciekawego. No, także co, kończymy akwariumek sobie ten duży, widzicie, fajnie, wszystko jest w porządku. Są jeszcze takie, jak widzicie, utarczki delikatne, ale to już są takie, wiecie, takie szturchnięcia tylko. To już nie jest jakaś taka regularna bitwa, jak była wcześniej. Coś tam widocznie wyniosły z tych przenosin do tego małego zbiornika.
Bo już się tak między sobą nie biją, nie? Widzicie, tak stoją, ten tutaj troszkę chce rządzić, no rządzi, no widocznie rządzi, no ktoś musi rządzić. Troszkę tam czasami przegoni kogoś, ale jest w miarę spokojnie, także nie ma źle. No. Paletki, widzicie, non stop z dna szukają żarcia cały czas. W sumie głodne może albo co. No może nie głodne, ale szukają non stop, także mają się dobrze, nie, nic im chyba nie dolega. Dzisiaj im tam lekarstwa nie aplikowałem do tego jedzenia, bo to by była przesada 3 dni pod rząd z tymi lekami. Znowu tam z 2 dni przerwy i znowu się im tam troszkę da do tego jedzenia. Lepiej tak, bo według mnie bezpośrednio to trafia do jelit i myślę, że pasożytów nie będą miały. No. To co, może ja skończę tą moją gadkę. Popatrzcie sobie jeszcze trochę na rybki. A ja was żegnam. Trzymajcie się. Do następnego.